W poprzednim odcinku z wbijania Keystone Hero na białej chmurce. Dostałem całkiem spoko itemek z Great Vaulta, okazało się, że jestem debilem przez Revival Catalysta, zobaczyłem, że Warlockowie są bardziej useless ode mnie, poszedłem na Random Battlegrounda, gdzie wszystkich ograłem jak dzieci, jak zwykle dostawałem pierdolca na Uldabanie i złożyłem przysięgę przed Bogiem, że już nigdy tu nie wrócę. Zbankrutowałem, rozjebałem polską scenę rapową, no i skończyłem w zeszłym tygodniu mając czterysta dwudziesty siódmy item level oraz dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć score'a. A jeżeli nie obejrzałeś poprzedniego odcinka, to możesz go obejrzeć klikając teraz w prawy górny róg. Jesteście pewnie więc ciekawi, co u białej chmurki w tym tygodniu. Jak szybko zrobiłem Nelthariona osiemnastkę, jak bardzo mam kochanych widzów, dlaczego Blizzard mnie nienawidzi, czemu ludzie z Tarren Milla to jebane bezmózgi
Oraz czy wbiłem Keystone Hero.
Chuj wie, jak obejrzycie, to się dowiecie. Zalogowałem się do gry i widzę, że mam jakąś pocztę. Hmm, ciekawe co to. A co to za nielegalne zgromadzenie Death Knightów? Co jest? Czyżby to jakieś boty? Dobra, jebać, co my tutaj mamy na poczcie? Zbiórka, prezent dla białej chmurki. O, za mefę?
Nie wiem, o co chodzi, panie władzo.
Chuj. Głębokie. Kochani jesteście, dziękuję. Z Great Vaulta dostałem całkiem spoko upgrade, bo znalazłem tam setową czapkę na czterysta czterdziestym pierwszym item levelu. I pyk, czterysta dwudziesty ósmy. Kluczyk jaki dostałem to Neltharus siedemnaście. Zapisałem się od razu na Brackenhide'a osiemnaście, ponieważ tego dunga miałem zrobionego najniżej na tygodniu z Tyrannicalem. Ja pierdolę, więcej tych monków to już chyba nie mogło być w tym party. Ech, wiedziałem, że to monkowe party nie wróży nic dobrego. Odpuściłem tego Brackenhide'a i poszedłem na grotę Nelthariona osiemnaście. Zapowiada się całkiem prosty kluczyk już po pierwszym bossie. O, faza z szukaniem bossa, proste, że to ten. O kurwa, to nie on? Dobra, to ten. O kurwa, ten też nie? Może ten.
Co jest kurwa? Gdzie on się schował?
Ho, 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 dobra. Wiedziałem, że w tym totemie się schował. Ja pierdolę, nie wierzę. Na trzecim bossie dostałem kamieniem w czachę i się złożyłem jak scyzoryk.
This is going to be so cool.
Jebani hejterzy. No dobra, zdepledowany kluczyk, ale może chociaż skora troszeczkę podbije. Zapowiada się całkiem prosty kluczyk już po pierwszym bossie. W końcu no, godzinę spędzić na kluczu. Ale tank z Death Knightem byli całkiem cierpliwi. Tylko że ten tank był tragiczny. Jak to kurwa zero punktów do skora? Ja pierdolę. Byliśmy tak chujowi na tym kluczu, że gra stwierdziła, że nawet nie zaliczy na tego dunga do rekordu. Poszedłem jeszcze na streamie na Anderota dziewiętnaście, ale jak zobaczyłem, jak kosmiczne cyferki robi Firemact w grupie, to odechciało mi się go robić. Reszcie grupy także, bo pierwszy boss, który tak naprawdę jest kukłą, już nas wyjaśnił. Kolejnego dnia już na off-streamie udałem się na Brackenhide'a szesnaście, żeby podbić sobie skora. Gdzie przy okazji chciałem zdobyć broń, która leci z tego dunga, bo od praktycznie połowy tego challenge'u napierdalam klucze z one-handem na czterysta jedenastym item levelu. Broni jak zwykle nie dostałem, ale całkiem sporo punktów wleciało za zrobienie go na dwa plusy. Nawet D P S był całkiem przyzwoity. Musiałem poprawić sobie freeholda na Tyrannicalu, więc zapisałem się do jakiejś grupy, gdzie na drugim bossie Hunter wyjebał się od frontala, pisząc, że nie cierpi swojego życia, a Warlock postanowił sobie wyjść randomowo z grupy. Na kolejnym freeholdzie już na drugiej paczce traszu odjebał się cyrk, gdzie męczyliśmy się dobre trzy minuty, aż w końcu ludzie zaczęli po kolei wychodzić z grupy. Odpuściłem więc piratów i poszedłem na kluczyk, gdzie było pełno robali i grzybów. Tak, chodzi o Anderota. I dochodząc do ostatniego bossa, zdałem sobie sprawę, że jesteśmy tak zajebistą ekipą, że nikt nie padł na tym kluczu. Ale jak zwykle ktoś musiał to spierdolić. I ja.
Niestety presja mnie zżarła, ale szybko dostałem Battle Resa i dokończyliśmy ten prawie perfekcyjny kluczyk. Ale dopierdolony heal zrobiłem na tym kluczu. W sumie z tego dunga leci całkiem fajna broń, która ma bisowe staty. Ale jak zwykle Blizzard już po raz setny pokazał mi wielkiego fakolca. Poszedłem więc na Vortexa dziewiętnaście, bo tutaj także mam do zdobycia bisowy trinket. Warrior pod single target. O Boże. Kosmiczne cyferki robi ta drużyna pierścienia na traszu. Nie daliśmy rady przejść drugiego bossa. Coś tak czułem, że tak to się skończy. Postanowiłem spróbować jeszcze raz się przejść na Freeholda, więc zapisałem się do pierwszej lepszej grupy, gdzie wzięli mnie na osiemnastkę. Yo, hi, witam streamera. O kurwa widzowie. Siemano. Od razu zacząłem się stresować, bo musiałem pokazać przed wami klasę oraz jak zajebistym jestem healerem. Ożeż kurwa, jaki potężny D P S. Generalnie cały kluczyk przebiegał całkiem sprawnie, gdzie najpierw ubiliśmy pirata, potem pirackie duo, najebaliśmy żółwia wraz z ogrem, który molestuje rekiny, no i Jacka Sparrowa. Widzowie jednak potrafią grać. Klasa sama w sobie. Ładnie podziękowałem za dunga, a oni za boosta. Pozdrawiam i polecam tych allegrowiczów. Zapisałem się na Vortexa osiemnastkę, po czym po chwili wyrzucili mnie z party. No tak, Tarren Mill. Jebać ich. Dostałem się więc na kolejnego Vortexa, gdzie tym razem nie było Tarren Millowców, ale jakieś ruskie i chyba Polak. Ze skrzynki dostałem kurwa pelerynkę, gdzie ja chciałem dostać trinket, a nie jakąś szmatę na plecy. Dobrze, że chociaż ładnie skora podbił ten kluczyk. Jeszcze raz poszedłem na Anderota, żeby upolować tę broń. O kurwa, Tiesto gra WoWa? I jeszcze stopowało tabelę na koniec dunga? Dzięki za depsowanie klucza, mordo. Zamiast broni dostałem kurwa pierścionek. O mój Boże. Mega Dungeon nie jest mi teraz straszny, więc poszedłem na niego w celu wydropienia one-handa z drugiego bossa albo off-handa z trzeciego. Uwaga, mamy to? Kurwa, proste, że nie mamy! Trzeci boss? Nie no kurwa, przecież to jest jakiś żart. Ja pierdolę. Z Iridicrona poleciał Warlockowi ten zajebisty staff. Need that staff? Typ już ma fajnego staffa. No chyba cię pojebało. Wyszedłem z grupy. Typowy gracz z Tarren Milla. Gościu robi D P S pod takiem i jeszcze ma czelność wypisywać takie głupoty. Głupi zawsze ma szczęście z lutem. Czekaj. Czyli to znaczy, że jednak jestem mądry? No od niego to na pewno. Zapisałem się na Neltharusa siedemnastkę. Czemu ten mag ma tak mało H P? Nie, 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 nie będę się bawił w boostowanie. Anderot osiemnaście. Boże, kolejny co jest boostowany, nie wytrzymię no. Raz jeszcze zapisałem się na Neltharusa siedemnaście, gdzie grupa wydawała się być całkiem solidna. Ale oczywiście największy useless musiał wyjść z grupy. Postanowiłem więc zebrać grupę na swój kluczyk. No i to jest ekipa do robienia potężnych kluczyków. Wiedziałem, że będą robić fajne cyferki. Jak zwykle nie dostałem swojego bisowego trinketu, ale dostał go Evoker. Dawaj go. Kurwa, no typ ma same czterysta czterdzieści jeden triny, więc nie potrzebuję go na sto procent. Podziękował za grupę i użył Hearthstone'a. No co za skurwysyn. Znowu poszedłem na Vortexa, żeby wyfarmić ten bisowy trinket. Go for big pool. Chodzi mu o basen? Boże, znowu jakiś nerwowy zjeb z Tarren Milla. Króciutka riposta. Typ wypierdala się jako pierwszy i jeszcze coś szczeka. Tarren Mill to jeden wielki cyrk z tego co widzę. Nie będę boostował takiej małpy. Zebrałem więc ludzi na swój kluczyk, jakim był Braka H dziewiętnaście. Dobra, ty, ubiliśmy pierwszego bossa, to już mamy z górki. We are pumping hard? Kurwa, no oczywiście, że z taką grupą. Już lubię tego szamana, ale zachwala naszą grupkę, aż cieplutko się robi na serduszku. Błagam, ja chcę broń. No i szaman wbił dzięki mnie Keystone Hero. Zasłużone. Ja pierdolę, dostałem buty. O Jezu, Priesty dostał broń, której potrzebuje. Chłop biega z Shadow Flame'em na czterysta czterdziestym siódmym. Za chuja tego nie potrzebuje.
Co? Nawet szaman był w szoku. Gościu się mnie pyta, ile już farmię ten item. Kurwa, nie wiem, może z ponad dwadzieścia kluczy? To nieprawda. Co on kurwa wie lepiej ode mnie? Ostatecznie oddał mi ten item. Pierdolony cymbał z Tarren Milla. Naprawdę ci ludzie mają coś z głową. Typ wie lepiej ode mnie, ile zrobiłem kluczy, po czym stwierdził, że piętnaście dungeonów to nie jest dużo na farmienie itemu. Co za melepeta. Ulepszyłem parę itemków i wbiłem czterysta trzydziesty trzeci item level. Poszedłem na sam koniec na Neltharion Slayer dziewiętnaście. Fajne party się trafiło, gdzie tylko Robal sprawił nam problemy. Dobrze z maną? Chyba nie. Aha. Ostatecznie wyleczyłem i to jakoś bez większych problemów na jeden plusik. Kończę więc ten tydzień. Kurwa, co za dzbany mnie leje. A, no tak, to kolejny przyjeb z Tarren Milla. Pomocy! Ej, kurwa, koledzy, pomyliliście target. To nie ja jestem tym agresorem. Dobra, ten zjeb padł. Ja w sumie też. Ale debil. Tarren Mill to stan umysłu. Kończę więc ten tydzień z czterysta trzydziestym trzecim item levelem oraz mając dwa tysiące czterysta dwadzieścia dziewięć skora na Mythic Plusach.
W przyszłym tygodniu ostatni odcinek.